Czy energia myśli naprawdę może zmienić naszą rzeczywistość? Wyobraź sobie to, w fizyce kwantowej mówi się, że nasza świadomość może wpływać na świat wokół nas. Każda myśl, każda emocja ma swoją własną wibrację, która oddziałuje na naszą rzeczywistość. Tak, to prawda. Nasze umysły są potężniejsze, niż moglibyśmy przypuszczać. Fizyka kwantowa dowodzi, że na poziomie subatomowym rzeczywistość jest elastyczna, a nasza świadomość ma moc kształtowania jej. Czy wiesz, że naukowcy odkryli, że nasza percepcja rzeczywistości może dosłownie zmieniać strukturę materii? To jak z manifestowaniem marzeń, jeśli naprawdę wierzysz w to, co tworzysz, twoje myśli stają się częścią tego, co staje się prawdą. Więc pamiętaj, twoje myśli to energia, a energia to wszystko, co jest w stanie zmieniać świat. Zacznij od dziś. Zmień swoje myśli, zmień swoją rzeczywistość.